Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do ParkSaurus. Jesteśmy na mapie Zdrowie, tu już sam wykonały zadania. Jak tutaj postawiłem parę takich tych, żeby nam szybciej leciały punkty, patrzcie, ile tego naleciało. I teraz mamy tak. Teraz mamy porobić, wybierz lekarstwo laser, no to wybierzemy laser. Wystarczy zleć weterynarzowi podanie lekarstwa. Mamy jednego dinozaura, więc lekarstwo, obojętnie co, zioła. Wystarczy? To będzie już podane lekarstwo? Nie wiem, czy o to chodziło, czy nie. Nie, nie zadziałało. Nasz dinozaur jest może zdrowy i dlatego nie zadziałało. Eee, stacjonarny. No to niech tutaj stacjonuje. Dobra. Możemy sobie tutaj poulepszać. Ja cię, ten jest aż na full załadowany. Dobra, damy mu wszystko. Nie wiem, czy tutaj, czy tutaj, tutaj. Ten naukowiec to tak załadowany. No ten, ten nie lepszy. No to jest przy tablicy, to on musi mieć to, to będzie więcej dawał. Dobra. Który tu jeszcze jest ten, niech ma. Ten niech ma tutaj. A, ja nigdy nie używałem tej opcji dania A automatycznie, więc może też trzeba by było dać. Zleć weterynarzowi podanie lekarstwa, ale nie mam chorego dinozaura. Medycyna. Zastrzyk. Dostał. Weterynarz został podać lek. No to to jest zlecenie, nie? No i co? Poda czy nie poda? Gdzie jest ten weterynarz? No i co? Nie podał nic. To powinno się tu z-, zaraz za tym zaliczyć już nawet. No nie, nie, nie działa to. Do tej? Że nie. Magia?
No nie, nie mam pojęcia. Może musi być chory dinozaur, żeby to zrobić. Może musi być faktycznie chory dinozaur. To ja sobie tutaj e, odblokuję jakiegoś dinozaura i podziałamy z tym. E, jajka. Może jakiegoś tutaj z tych właśnie na... Mm, nie wiem co sobie, albo sobie jakiegoś tutaj mięsożernego blokujemy. Co mamy tutaj za dinozaury? Nie za dużo. Yy, błoto, w błocie żyje. Ten. Też błoto. Nie wiem, takiego. Ale nie mam tego klejnota i tak. Dobra, damy takiego jakiegoś tutaj. Tego wielkiego. I tego żółwia. Tego. I tego. Dobra, idziemy teraz warzywa kupić. Damy tutaj ze dwadzieścia sztuk. Niech dają. Mięska damy też z dziesięć sztuk. Niech mają. Dobra, to jest zrobione. No i nie wiem, co z tym lekarstwem. Potrzebujemy dinozaura. Mam jakieś jajka? Mam jakieś jajka. Wrzucimy te jajka wszystkie tutaj. Niech się tutaj robi, co się ma robić. Zobaczymy, co się stworzy z tego. Z tych jajek. No, potrzebuję chorego dinozaura. Yy. No, biom się mu nie będzie podobał. Dobra, może zachoruje. Chyba że się zjedzą prędzej. Może temu małemu zlecimy podanie ziół. No nie wiem, właśnie nie działa to. No nie, no musi dinozaur zachorować. No tak się mi wydaje, że musi zachorować. I dopiero jak podamy lekarstwo, to to będzie działać. Bo tak to nie. Dobra, damy takiego i niech się rodzi jakiś dinozaur. No dziwne. Choremu dinozaurowi. O, faktycznie chore musi być. To jak tu rozchorować dinozaura? Nie dać mu jeść? Jak sprawić, żeby dinozaur zachorował? Ten jest chory, ale nie jest.
Jak to tu sprawić? No, chyba trzeba po prostu czekać, aż jakiś sobie zachoruje. Nic nie poradzimy na to chyba. Może jak mu spadnie tutaj statystyki, wszystko, to się jakoś e, zachoruje. Więc czekamy. Czekamy, dni nam lecą, wszystko nam leci. Musimy czekać na chorego dinozaura. E, zdrowie. Dobra, jest zdrowie. O, tam spada zdrowie. Dobra. Na czterdzieści procent. Wam zabiorę jedzonko. I nie będziecie mieć co jeść i może będziecie chorować bardziej. czterdzieści dziewięć procent. Nie wiem, do ile musi spać, chyba do zera. No więc czekamy, aż to spadnie. Dobra, ja sobie poczekam, aż to spadnie. I do was wrócę. No dobra. Udało się mi w końcu znaleźć chorego dinozaura. Więc wysyłamy weterynarza, żeby dał mu zastrzyk. Dobra, zaliczyło. Elegancko wrócimy do jedzonko z powrotem. Mają jedzonko, niech sobie jedzą. Wypuść dinozaury na wybieg. Jeżeli ja na przykład sprzątnę z wybiegu dwa. O. Tak. Jak ja je wypuszczę z powrotem? Zaliczy? Zaliczyło. Dobra, damy wszystkie. Zobaczymy co. Otwórz. Yy, otwórz, znajduje się w biurze medycyny. Aha, w biurze medycyny. Tu. Tylko tyle? O, ja cię kręcę. Dobra. Yy, kliknij na Kliknij na śpiącego.
Aha, tutaj mamy jakieś dane. Dobra. E, chory dinozaur. Skąd mam wiedzieć, który jest chory? Jak mam kliknąć na chorego dinozaura? Mam kliknąć na chorego. A, mam kliknąć na chorego dinozaura. Jest chory, dobra. Dobra, wybierz odpowiednie lekarstwo. Może zioła? Dobra, coś podamy. No i to znowu odpowiednie. Czyli ja podam jakieś lekarstwo, to on już go uleczy. I znowu będziemy czekać, aż dinozaur zachoruje. No bo on już mi go chyba ulepszył, uleczył. Nie mam chorego dinozaura. Któryś dinozaur jest chory, ale który? Ten. No i damy mu... Wybierz odpowiednie lekarstwo. No nie wiem, zastrzyk dostanie złe leki, dobra. Yy, powszechne. No i dobre dostał. No powinno mi zaliczyć to i to, ale nie zaliczyło tego. Czemu? Zleciłem weterynarzowi to. Dobra, o, teraz się wczytało. Dobra, po prostu chciało jakieś inne lekarstwo, to żebym to zrobił. E, miej pod opieką pięćdziesiąt procent. Dobra, skoczyło samo. No i dobra, ukończyliśmy to, więc to poszło dosyć szybciutko. To poszło dosyć szybciutko. Dobra, no to myślę, że ten odcineczek zakończymy w tym miejscu. Udało się nam wykonać wszystkie misje. E, idziemy do mapy świata i co, dostaliśmy jedną, mm, jeden tutaj kuponek, więc nic nie kupimy. Szło dwa zdobyć, ale to pewnie czas, bo ja tam za długo grałem. Za długo mam już ustawione nagranie, więc temu nam nie zalicza wszystkiego. Więc, więc tak to wygląda. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarze mile widziane i do zobaczenia. Cześć Wam. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcjach.